Cześć, tu Kamila z Decorami. Dzisiaj chcę Wam odpowiedzieć na najczęściej pojawiające się pytania dotyczące obrazów. Przede wszystkim najczęściej pytacie o to, czy możecie zamówić obraz na konkretny wymiar. Niestety, tak jak w przypadku tapet, mamy obrazy tylko w takich wymiarach, w jakich widzicie je w naszym sklepie. Jest to spowodowane tak samo jak w przypadku tapet tym, że mamy gotowe projekty, które nie są zdjęciami z banków, tylko są po prostu dostosowane do tego, żeby zostać zaprezentowane w formie obrazu. Dlatego też nie ma takiej możliwości, żebyśmy te wymiary zmieniali, czy też nie drukujemy również z Waszych zdjęć, czy z innych podesłanych projektów, czy zdjęć z fotoli. Następne pytanie to kwestia modyfikacji kolorów. Tak samo jak nie zmieniamy wymiarów, tak nie zmieniamy projektów, tak też nie zmieniamy kolorów. I tutaj jedna ważna uwaga, jeśli chodzi o kolory, warto o tym pamiętać, że w zależności od tego, jakie ustawienia ma ekran naszego komputera, czy też smartfona, te kolory mogą się różnie prezentować. To znaczy mogą mieć różne odcienie, różne takie tony mogą się pojawiać, których w rzeczywistości na obrazie nie ma, bądź wyglądają one inaczej. To wystarczy sprawdzić, oglądając ten sam wzór obrazu na dwóch różnych urządzeniach i jeśli mają one różne ustawienia ekranów, a pewnie tak, to zobaczycie, że minimalnie się te kolory mogą między sobą różnić. Pamiętajcie jednak, że jeśli z jakiegoś powodu kolor, czy wzór, czy cokolwiek, jeśli chodzi o obraz, by Wam się nie podobało, to zawsze macie 14 dni na oddanie produktu do nas, czyli tak zwane odstąpienie od umowy. Bez podania jakiejkolwiek przyczyny zgłaszacie taką sytuację i my obraz od Was przyjmiemy i zwrócimy Wam pieniądze. Także nie bójcie się tego. To nie jest tak, że jak już kupicie, to już z tym zostaniecie, nawet jeśli zamiast takiej stonowanej szarości będzie na przykład inny zupełnie kolor, jakiś wpadający w brąz, bo tak się często te kolory się tak inaczej mogą wyświetlać. Czy obraz należy oprawić? Słuchajcie, nie. Ja Wam tutaj pokażę, dlaczego nie. Mamy tutaj obraz. O, teraz będzie go widać tylko kawałek, ale co ja Wam chcę pokazać? Chcę Wam pokazać jego brzegi. One są, jak zobaczycie, zadrukowane tym samym wzorem, który macie tutaj na obrazie. Czyli ja mogę ten obraz po prostu wziąć i powiesić na ścianie bez żadnych ramek. No i ten obraz, który Wam pokazuję, właśnie u mnie wisi na ścianie bez żadnych ramek.
Ze względu na to, że te boki są też obleczone płótnem zadrukowanym w tym samym wzorze co obraz, jakby jest to taka ciągłość i nie trzeba dodatkowych oprawek. Oczywiście, jeżeli macie wnętrze, które jest eleganckie, klasyczne i wy koniecznie chcecie mieć ramy, nie ma problemu, można taki obraz sobie oprawić we własnym zakresie. Jak powiesić obraz? Słuchajcie, no u nas w sklepie po pierwsze jest instrukcja i pewne porady na blogu znajdziecie też, jak w ogóle wybrać obraz, jak go dopasować do wnętrza, jak go powiesić względem innych mebli, komody, łóżka, tak żeby on rzeczywiście się ładnie prezentował. Ale jeśli chodzi o ten aspekt techniczny, bo tutaj o to chodzi, to u nas w dziale akcesoria dostępne są haczyki i gwoździki. I możecie sobie je kupić u nas. Możecie też powiesić na te haczyki i gwoździki, które macie w domu, czy kupicie w markecie. To już nie ma naprawdę znaczenia. Ważne jest, żeby pamiętać, że jak macie obraz, o, taki szeroki jak ten mój, przepraszam, o, no zobaczcie, on jest dosyć szeroki, bo on jest właśnie z takich szerokich, a wąskich, no to musicie, jak on już ma powyżej 100 cm, to musicie mieć dwa punkty zaczepienia, bo na jednym może się nie utrzymać, czyli mamy dwa haczyki. Jeżeli obraz jest wieloczęściowy, no to każdą część musicie powiesić oddzielnie. No właśnie, jak zawiesić obraz wieloczęściowy, bo to jest też pytanie, które często się pojawia. Słuchajcie, tak naprawdę dowolnie. Są tacy, którzy te części rozdzielają, bo tak im się podoba, układają sobie z nich swój własny wzór, to jest już wasza kreatywność. Ale my standardowo, produkując te obrazy, przewidujemy, że one będą powieszone w odstępach 2-3 cm część od części, żeby wzór był wtedy spasowany. Możecie sobie, to jest już taka moja rada z doświadczenia z wieszania galerii jakichś zdjęć, zrobić coś takiego, że kładziecie sobie na podłodze, na jakimś nawet kartonie czy czymkolwiek i zaznaczacie sobie, czy odrysowujecie nawet kontury wszystkich części, czy tej galerii, czy naszego obrazu wieloczęściowego. Wycinacie i nanosicie to na ścianę, wiedząc, jak to powiesić. Oczywiście te obrazy wieloczęściowe nie są aż tak skomplikowane w wieszaniu jak galerie złożone z kilku zdjęć. Wystarczy tak naprawdę sobie to <laughs> rozłożyć na podłodze, wymierzyć i zaznaczyć w odpowiednich miejscach na ścianie, gdzie chcecie wywiercić otwory na te poszczególne części. Także słuchajcie, to chyba tyle, jeśli chodzi o obrazy. Jeśli są jeszcze jakieś pytania, to bardzo proszę, piszcie do nas na sklep@decorami.pl, dekorami przez C, jak zawsze przypominam. Na naszej stronie znajdziecie naprawdę setki bardzo pięknych wzorów obrazów. Mamy obrazy drukowane na płótnie, mamy obrazy na szkle akrylowym, mamy również obrazy malowane ręcznie, które są naprawdę pięknymi dziełami sztuki. Ja mam taki jeden obraz u siebie w domu i na pewno w jednej z części Wam go pokażę, jak on wygląda z bliska, bo jest to naprawdę fajna, fajna sprawa. Mamy także mapy na korku, czyli takie mapy, gdzie jest z przodu nadruk kolorowy, pod spodem jest korek, możecie sobie do tego przyczepiać pineski. Także wybór różnych dekoracji ściennych mamy bardzo duży. Zapraszam Was na www.decorami.pl, dekorami przez C, jak zawsze przypominam, a my widzimy się już niebawem. Dzięki, cześć!